Rozmowa Polskiego Radia 24.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry panie ministrze. Łukasz Schreiber, Prawo i Sprawiedliwość, dodam minister.
Kłaniam się Państwu.
Panie ministrze, żeby nie było wątpliwości, to od razu pierwsze pytanie dotyczące wyborów, ale nie w kontekście wygranych i przegranych, ale w kontekście liczenia, jak również głosów nieważnych i działania Państwowej Komisji Wyborczej. Jak to możliwe, że po kilkunastu godzinach od zakończenia wyborów i aktu głosowania my już znamy wyniki?
No proszę, niemożliwe stało się możliwe, prawda? Ja się jakby podwójnie z tego cieszę, bo byłem wnioskodawcą tamtej ustawy, która zmieniała zapisy w kodeksie wyborczym w tym celu także, żeby po pierwsze tych głosów nieważnych było mniej. Proszę sobie przypomnieć, każdy może sobie odświeżyć, jaki atak był, a także tych, które no, porządkowały sytuację, choć przypomnę, że myśmy się nie zdecydowali wówczas na wymianę automatyczną Państwowej Komisji Wyborczej.
To o tych już nieważnych to za moment.
Ta kadencja dopiero jak się wszystkim kończy, czyli po wyborach do Sejmu będą tamte zmiany, które wejdą.
No ale to nazywając rzeczy po imieniu, bo nie ma się co czarować, panie ministrze.
Tak.
Nie ma sędziego Hermelińskiego i jakoś liczenie sprawnie idzie.
No i jest tutaj wielkie, wielkie, wielkie wyrazy szacunku dla także szefowej Krajowego Biura Wyborczego. To jest osoba na tej pierwszej linii frontu. Także dla pani minister naprawdę Magdaleny Pietrzak też wielkie wyrazy szacunku, bo zrobiła niesamowitą robotę i także Państwowa Komisja Wyborcza stanęła na wysokości zadania i to wszystko, prawda, w internecie Polacy mogli zobaczyć, mogą zobaczyć jak w każdej komisji wyborczej i to już się dało rzeczywiście po kilku godzinach od zamknięcia lokali, by pierwsze wyniki były tam uwzględniane. Także no, chapeau bas.
A co jeżeli chodzi o ten współczynnik głosów nieważnych? 0,8. No szok.
No szok, prawda? Prawda? Czyli okazało się, że jednak...
To co, ludzie się nauczyli krzyżyki stawiać? No to dziwne.
Otóż to. Okazało się, że Polacy jednak nie oddają masowo głosów nieważnych. Przypomnę, że w wyborach tych do sejmiku, znaczy w wyborach samorządowych, tak, do sejmiku wojewódzkiego także, gdy wcześniej współczynnik wynosił 18% w 2014 roku i wmawiano nam wszystkim, że to jest normalne.
No ale 18% ten współczynnik wynosił i liczono, liczono, i liczono, i liczono.
Tak, liczono tydzień, prawda? A teraz wyniósł 6%, a wszyscy mówili, że po tych zmianach, które wprowadzamy, to doprowadzi do tego, że ten współczynnik będzie jeszcze większy. Także jaki był krzyk, jazgot, jakie były śmiechy z tych zmian, które miały do czego doprowadzić właśnie? Wyeliminować sytuację, w której ktoś świadomie chce oddać głos na daną listę, a przez przypadek tego nie zrobił. Czyli na przykład wyeliminowaliśmy sytuację, w której postawienie kropki w jakimś przy nazwisku przez przypadek jednego kandydata, a później krzyżyka gdzie indziej, prowadziłby do uznania tego głosu za nieważny. Wyeliminowaliśmy przypadek, w której ktoś poprawiał ten głos, bo wiadomo, zwłaszcza starsza osoba, nie wiem,
Trafi w krateczkę, nie trafi w krateczkę.
tak trafi, nie trafi, trochę się gdzieś przetnie, gdzie indziej poprawia, a to potem i był to głos nieważny wcześniej. Teraz był już bez żadnych wątpliwości głosem ważnym. Także takie zmiany doprowadziły do tego, że rzeczywiście ten procent głosów nieważnych radykalnie zmalał, plus kampania informacyjna, to także tutaj wyrazy szacunku w stronę właśnie Państwowej Komisji Wyborczej, Krajowego Biura Wyborczego. Ta akcja informacyjna też, myślę, przyniosła trochę efektów do domów. Polacy także otrzymywali takie instrukcje. Także to bardzo dobrze i chyba to wszystkich nas bardzo cieszy, że ta ilość głosów nieważnych jest po prostu tak mała i że Polacy jednak nie wypadają na tym tle w żaden sposób wstydliwie w Europie.
Sondaże w takim razie.
O, to coś, piękny temat.
Bardzo wdzięczny, to prawda.
Tak, no zwłaszcza ten sondaż, który dawał na 2 dni przed wyborami koalicji 10% przewagę. To widzimy, jak bardzo był wiarygodny.
Na zlecenie redaktora <clears throat> z Newsweeka i Radia Z.
Otóż to, otóż to. Później było już tylko chyba 8% czy 7%, prawda? No jak się skończyło, to wszyscy widzimy. Ale wie pan, ja sobie wynotowałem nawet parę takich w związku z tym zabawnych wypowiedzi, no bo z jednej strony jak każdy dziś wziął Gazetę Wyborczą, to mógł się dowiedzieć, że o włos, 7% o włos, no 5 mandatów różnicy to jest o włos.
O włos, o włos, no o włos. No to ale to już pan troszeczkę zadanie też ułatwił i nakierował.
Potem
No to między innymi Gazeta Wyborcza i ludzie Gazety Wyborczej i ludzie Radia Tok FM, czyli też powiązanej spółki z Gazetą Wyborczą. Zdaje się chyba wszystko razem jako Agora. Czyli...
oni by się tam obrażają, jak ich się łączy.
No to przepraszam, ale ja nie stamtąd, w związku z powyższym mam prawo nie wiedzieć, ale widzę, że pan minister lepiej poinformowany.
Tak, bo tam kiedyś podobnie coś mówiłem i zawsze jest oburzenie. Nie, to my, Gazeta Wyborcza, nie. My tutaj portal gazeta.pl to nie jest Gazeta Wyborcza. Też byłem zdziwiony, ale tak się okazuje.
No rozumiem, no ale akurat te dwa tytuły, powiedzmy, żeby nie łączyć pod szyldem jednego koncernu, no głowią się od dzisiaj, od samego rana, co to będzie, co to będzie, co zrobić ze Schetyną, bo chyba już im nie na rękę.
Już chyba im nie na rękę, ale z drugiej strony zamilkł lider.
Donald Tusk, lider opozycji, ale to według niemieckich mediów.
Tak, to jest... No dobrze. No w każdym razie już tak ochoczo nie tweetuje, jakby nie udziela poparcia na prawo i lewo.
No ale też nie czarujmy się, porażka Schetyny jest wodą na młyn dla Tuska, jakkolwiek by nie było.
No tak, ale jednak on się zaangażował.
No chyba że pan uwierzył w tę grę pozorów i myśli, że rzeczywiście panowie się na nowo lubią.
Nie, nie, nie. No i ten sygnał dzisiaj PSL, który wysłał, jasno świadczy o tym, że tam już gra że tam już gra się toczy. Natomiast no jednak Donald Tusk, no ten sygnał, który ma iść, że chyba nie, jakby projekt Koalicji Europejskiej jest powoli dla nich zamknięty.
Ale przepraszam, który sygnał PSL-u?
No zobaczymy, czy tak finalnie będzie. Natomiast zwrócę uwagę, że no inni się uaktywnili, powiedzmy, a Donald Tusk, powiedzmy sobie też szczerze jedną rzecz, to znaczy on jednak swój autorytet także postawił bardzo wysoko na szali.
Kto? No, pomijając fakt, że udzielił namaszczenia Jackowi Wincentowi Rostowskiemu, <laughs> zwanego również Janem Wincentem Rostowskim.
On udzielał
No i nie wszedł.
No nie, ale wystąpił, tak, no to już tam pomijając, ale wystąpił na tym głównym wiecu opozycyjnym. Po coś te wydarzenia na Uniwersytecie Warszawskim, tudzież Uniwersytecie Poznańskim imienia Adama Mickiewicza także były.
Poznańskim.
No dziś za to od rana festiwal jakby wspaniałych pomysłów. Były prezydent Komorowski stwierdził, że Prawo i Sprawiedliwość wygrywało w kręgach wyborczych, które nie płacą podatków. No, to jest iście rewolucyjna teza przedstawiciela partii, który, no, za którego rządów luka w VAT-ie wzrosła do 27% z 9%. Także no to...
No ale to pan były prezydent Bronisław Komorowski był również uprzejmy całe odium za porażkę wyborczą zrzucić na Polskie Stronnictwo Ludowe.
A tak, to też był gotów. Redaktor Wieliński stwierdził, że nie rozumie radości w PiS, bo to takie niewielkie zwycięstwo, to też jest, można powiedzieć, symptomatyczne. Oprócz pomniejszych, no pani Barbara Nowacka też się cieszy z wyniku. Pan Giertych postawił swoją tezę, ale prawdziwie mi się podoba teza pana Szczerby, który uznał, że 7% różnicy w wyborach to remis. Tak więc, bo jakby tam jakby dodać ileś, a zabrać innym ileś, to by prawie że wygrali.
To gdyby przyjąć ten system liczenia, gdyby się okazało, że jakimś dziwnym splotem wydarzeń, okoliczności, przypadków, to PiS miałoby tych 7% mniej. To wtedy Koalicja Europejska odtrąbiłaby sukces, czy mówiłaby, że to jest remis? Bo ja nie rozumiem, powiem szczerze.
Nie no, to jakby podsumowanie daje sam pan Schetyna, który na pytanie, czy jest pomysł na pokonanie Prawa i Sprawiedliwości, stwierdził, że jest, tylko trzeba go znaleźć.
No to mniej więcej tak jak z tym wynalazkiem wiekopomnym radzieckich nauczonych. Oni wymyślili wodę w proszku, miała być niezwykle przydatna, szczególnie na pustyni. Był tylko jeden problem. W czym ją rozpuszczać?
<laughs> No tak, to rzeczywiście dobre porównanie. Natomiast jak dzisiaj patrzymy, kto jest zwycięzcą, bo ja postawię taką tezę, że jest jeden zwycięzca w Koalicji Europejskiej, to jest Polska Zjednoczona Partia Robotnicza.
Włodzimierz Czarzasty i Sojusz Lewicy Demokratycznej.
Tak, i towarzysze, towarzysz Miller, prawda, który także wziął mandat, pani Hübner, pan Cimoszewicz.
Także 5 mandatów zdaje się dla SLD, które
No i jest to ugrupowanie w ramach tej koalicji europejskiej, które rzeczywiście utrzymało swój stan posiadania z poprzednich wyborów.
jedyne, bo PSL tam minimalnie stracił.
Minimalnie jeden mandat.
Tak, bo PSL moim zdaniem startując samodzielnie mógłby liczyć na podobny wynik pewnie.
Ale zachowaliby własny szyld. O tym między innymi z Władysławem Teofilem Bartoszewskim rozmawiałem.
A to prawda, a to prawda, a to prawda
SLD, gdyby się nie wystraszyło i też gdyby Czarzasty nie miał aspiracji takich, że za wszelką cenę on musi zaistnieć, gdyby próbował iść pod własnym szyldem, pewnie też by miał tych, jeżeli nie 5, miałby 4 mandaty.
No nie sądzę, ale tu możemy się sprzeczać, chociaż nie sądzę.
A czym różniłby się, przepraszam, Cimoszewicz z listy SLD od Cimoszewicza z listy Koalicji Europejskiej?
Myślę, że tym by się różnił, że część tych towarzyszy znanych by nie wystartowała pod szyldem SLD, a po drugie tym, że to Wiosna by zgarniała te głosy.
Nie no, nie chce mi pan chyba powiedzieć, że wstydził się Cimoszewicz logo SLD?
Nie, nie wstydził, ale nie wierzyłby w sukces. Albo bałby się za bardzo tego, że oni poniosą porażkę po prostu.
Aha. A propos wstydu, Platforma Obywatelska się wstydzi własnego logo i własnej nazwy?
No to przecież widać, no skoro się od niego ucieka, odchodzi. Już to zrobili w wyborach samorządowych, teraz powtórzyli ten manewr, tak więc można powiedzieć, że wszystkie te partie porzuciły swoje loga, swoje szyldy, no i teraz starają się tworzyć co? Cały czas o co tam idzie gra? No stworzyć koalicję, która nie ma jakiegoś wspólnego celu, wspólnego pomysłu na Polskę.
Nie, nie, wspólny cel i wspólny pomysł był.
Nie no, wspólny cel i wspólny pomysł to jest tylko dorwać się do władzy i odsunąć Prawo i Sprawiedliwość.
Oj tam, ale wcześniej, wcześniej trzeba usunąć, żeby się dorwać do władzy.
No. No tak, ale proszę zwrócić uwagę, że nawet takiego prostego testu, jak odpowiedzi na pytania latarnika wyborczego nie potrafili zdać.
No nie tyle zdać, ile podać w ogóle tych... <laughs>
Zgoda. I później biedni, rozczarowani dziennikarze, widziałem Newsweeka czy Wyborczej, no rozwiązywali i im wychodziło, że są najbardziej tam te odpowiedzi zbliżone do innych ugrupowań, a ich faworytów nie ma, prawda? No to jest przykre i rozczarowujące na pewno, no ale tak to bywa. Ale też podkreślmy jedno, no bo to jest naprawdę gigantyczny sukces, który odniosło Prawo i Sprawiedliwość. I oczywiście nie ma co wpadać w triumfalizm, trzeba także zachować pokorę.
Panie ministrze, wie pan, co wam grozi najbardziej w tej chwili?
Natomiast tak.
Woda sodowa tak zwana.
Nie, no, dlatego to podkreślam, że tutaj jakby do triumfalizmu daleko. Podkreślał to nasz lider, pan prezes Jarosław Kaczyński. I to jest, zwrócę uwagę, piąte zwycięstwo z rzędu pod przywództwem pana prezesa.
Piąte czy czwarte?
Piąte. Wybory samorządowe 2014, wybory parlamentarne 2015, prezydenckie 2015, samorządowe 2018 i teraz eurowybory z drugie, gdy premierem jest pan Mateusz Morawiecki z historycznym rezultatem, tak jak historycznie wysoki rezultat zanotowało Prawo i Sprawiedliwość w wyborach do Sejmiku Wojewódzkiego, najlepszy w historii ze wszystkich ugrupowań, tak i teraz w wyborach do Parlamentu Europejskiego nikt od 2004 roku, a także nikt w ogóle w jakichkolwiek wyborach od 1989 roku nie uzyskał takiego poparcia jak Prawo i Sprawiedliwość, czyli 45%.
Wychodzi 5. Co będzie z Grzegorzem Schetyną?
No to jest dobre pytanie do jego kolegów, towarzyszy. No wie pan, <laughs> zwróćmy uwagę, że Koalicja Europejska straciła 6 mandatów, tak? Biorąc pod uwagę stan posiadania tych partii do teraz, ale
Czyli reasumując, 18 Platforma, 4 PSL i 5 SLD.
zgadza się, ale jeszcze jakby największym przegranym tego wszystkiego jest właśnie Platforma, która straciła z tego zdecydowanie najwięcej, bo straciła z tych 6 aż 5 mandatów, prawda? Także no to jest, myślę, bardzo, bardzo duży cios dla przywódcy tego obozu. Pokazał swój brak skuteczności, ale myślę, że to jest też to, co Polacy ocenili, to znaczy no nie można prowadzić tylko i opierać swojej kampanii na agresji, na nienawiści, na próbach podziału. Na tym niestety opierała się kampania Platformy Obywatelskiej i z tego wszystkiego nie potrafił nawet zejść w ostatnich dniach, czyli powódź, która dotknęła województwa w południowo-wschodniej Polsce i dalej z tym samym przekazem i zrobieniem klipów tam na wałach przeciwpowodziowych trwał. No także, no tak, i spot wyborczy.
Ale przynajmniej pączki się pojawiły.
No tak, no ale to wie pan, to jest smutne.
Panie ministrze, kiedy dojdzie do rekonstrukcji rządu?
No myślę, że biorąc pod uwagę,
Ale ja się nie pytam, co pan myśli, tylko kiedy dojdzie.
a to wie pan, to z całym szacunkiem to precyzyjną datę mogą określić pan prezes i pan premier.
Z całym szacunkiem, panie ministrze.
Natomiast no, musi to się wydarzyć w ciągu najbliższych 2 tygodni.
A według pana kiedy się to wydarzy?
No, ja sądzę, że już w ciągu...
To będzie ten tydzień?
No, nie chciałbym tutaj bawić się w proroka czy zgadywać.
Ale to się nie ma co bawić. Według pana to będzie ten tydzień, czy nie?
No, może to być przyszły tydzień na przykład. Zobaczymy, zobaczymy.
Ale bliżej początku tego tygodnia, czy końca tego nowego?
A to, ale naprawdę nie wiem, to jest, nie znam takich rozstrzygnięć.
A kiedy poznamy nazwisko nowego wicemarszałka Sejmu? Bo jak wiemy, Beata Mazurek również do Europarlamentu się dostała.
No myślę, że podczas najbliższego posiedzenia Sejmu, które wypada na 12-14 czerwca.
Łukasz Schreiber. Bardzo dziękuję, panie ministrze, dziękuję państwu.
Dziękuję bardzo.
Czas na serwis.
To Polskie Radio.